Siemaneczko widzowie. 1 maja jest godzina 10:30. Ja co prawda zacząłem pracę o godzinie 10. Zdążyłem wziąć sobie moto, przygotować się i nie ma zamówień. Ja nie wiem, czy ta majówka nam coś wypali, czy nam nie wypali ta majówka. To jest właśnie najgorsze, że dużo ludzi ma dzisiaj wolne i przez to raczej też nie będą z rana zamawiać, bo wiecie, kat morderca nie wybacza i tak dalej. A najgorsze jest to, że dzisiaj tylko 2 godziny jeżdżę do 12 i myślałem, że zarobię jakąś fajną kwotę. Jak na razie na mieście nie ma żadnych zamówień, to jest najgorsze. Jedziemy chyba pod Maka czatować. Może nam wpadnie jakiś maczek, cokolwiek. Na razie widzicie, ani jednego zamówienia nie ma nawet na mieście. Rybniczanie jeszcze śpią, jeszcze śpią, majówkę zaczynają dopiero. To są właśnie plany versus rzeczywistość, nie? Myślałem, że tutaj 10:00 wybije, będą już zamówienia leciały, ja sobie dla was ponagrywam, coś zarobię na chleb. A tu co? Kapa. Ale jak zamówienie nie chce przyjść do ciebie, to ty musisz iść po zamówienie. <laughs> Tak to jest z reguły. Dzisiaj w ogóle skwar, 10:35 i już jest 22 stopnie. No w sumie w piku ma być dzisiaj i tak 24 stopnie, nie? Ale odczuwalna będzie całkiem inna. Znaczy większa. Ja sobie przyjechałem pod McDonalda, a McDonald's zamknięty. No to, no tak, pewnie od 11 jest, bo jest święto. Się załatwiłem. No to jest właśnie majówka w Glovo. Możemy sobie usiąść, czekać na zamówienie, nie? <laughs> Może nam łaskawie wpadnie. Uważam, że się nie powinno jeździć na Glovo z samego rana, bo przed tym oficjalnym rozpoczęciem dnia, jakby z zamówieniami, bo więcej czasu zmarnujecie niż to warte i tak nic nie wpada, nie? Także nie polecam Glovo, zróbcie coś z tym. Jak ja mam tutaj na chleb zarobić? Nie, no nie wierzę. Mamy pierwsze zamówienie, to jeszcze od McDonalda. Tak ma być. Jednak McDonald pracuje od godziny chyba 10 McDonald jednak był dzisiaj. Dobra, ubieramy się i jedziemy. A miało być tak pięknie. A miało być tak pięknie. Dobrze, że nam cokolwiek wpadło, nie? Moim zdaniem w tym roku majówka będzie niewypałem, bo się tak poukładało, że jak ktoś wziął sobie chyba 1 albo 2 dni wolnego, to miał cały tydzień wolnego. Raczej nikt nie będzie siedział w zapierdzianych miastach, jak na co dzień tu jest, tylko będzie wyjeżdżać, nie? Czy tam ludzie będą wyjeżdżać. Także ja nie liczę na jakiś szał ciał. No tu co się stało? To z Big Maca. Słyszeliście o czymś takim? Dobra, to muszę zrobić przemeblowanie lekkie. O.
Nie no, tak to chyba nie było. O, może być.
AXX, tak?
No, dzięki. Tak, jeden napój, czy Boże napój. I tu dajemy napój i ruszamy. Standardowo numeru mieszkania nie ma, bo po co? Ja chyba źle nawigację wbiłem. Ale strzelił pięknie. A, my na stację benzynową jedziemy. No dobrze. No i git. Może mistrzem parkowania nie jestem, ale... Dzień dobry. Raz i dwa. I wszystko mamy. Dziękuję, do widzenia. No i mamy chlaśnięte zamówienie pierwsze. Ty, za 8 zł minus paliwo, podatek, wszystko. No nawet nie wiem, czy mi wyjdzie 5 zł. No i co, znowu będziemy kampić gdzieś na parkingu. Nawet go nie odpalam. Idę gdzieś tam stanąć na odludziu. I znowu będziemy kampić. O, i pięknie, w słoneczku będziemy siedzieć. No, to jest sprzęt, a nie... Dzisiaj będzie temat przewodni. Uwaga, jak nie zarobić w Glovo. Nie no, oczywiście się śmieję, nie? Dzisiaj taki dzień wyjątkowo. Nie przemyślałem tego, rezerwując godzinę. A rezerwując godzinę, obstawiałem, że majówka to będzie, wiecie. A tu nie ma tak, nie ma. Mamy kolejne zamówienie, ale jedziemy, człowieku, na taki... No daleko jedziemy, daleko jedziemy. Za 15 zł, dobra. A czego żeś się pan kurwa spodziewał? Kokosów? Oła! Jedyneczka i but. Ten typ kasku jest chyba najlepszym kaskiem moim zdaniem na tego typu motocykle, nie? Bo mam szybę, w każdej chwili mogę wypiąć szybę, założyć gogle, a jak nie chcę gogli, to mam szybę i mam blendę jeszcze, nie? To jest zajebiste po prostu. O! I ten wiater naprawdę, powiadam wam, robi robotę. Tu mamy troszkę większe zamówienie, więc troszkę sobie poczekamy. No ale się tu odkazimy. Można? Można, fajnie. Wiecie, co jest najgorsze? Że jak ja pojadę do klienta, to z zamówieniem na pewno ja tu nie wrócę, nie? Wrócę bez zamówienia, taki kawał. Chyba tak.
Ciepło zimno.
Dobra, dzięki. Ej, dobre pytanie w sumie, czy lepiej będzie wsadzić loda z boku? Nie, wsadzimy go po prostu do środka, bo ja nie chcę mieć sytuacji, że klientowi się lodzik roztopi. 7 km do klienta mamy. Grubo, nie powiem, grubo. O, jedzie mordeczko.
A tu co się dzieje? Odpusty, nie odpust. Uuu, widzę grubo. Ja jak byłem mały, piękny, stojny, bez zmarszczek i były właśnie tego typu odpusty u nas na mieście, to wam powiem, że mega byłem takim zajawkowiczem. O, chyba tak to się mówi. Na broń. <laughs> Jak ja to w ogóle powiedziałem? Na broń, na kulki, nie? Jezu. Za każdy odpust musiałem mieć jakiś karabin, jakiś pistolet i tak dalej, nie? Później miałem swoją broń w pierwszej grze, chyba GTA 3, kamerą jeszcze z lotu ptaka, jak ktoś pamięta, nie? Jak jesteśmy już przy temacie GTA, to wam powiem taką ciekawostkę, że ja nigdy nie grałem w GTA 4 i w trójkę też nie grałem. Grałem w dwójkę, w San Andreas, w Vice City i w piątkę. Wiem, że pewnie was to nie interesuje, ale nikt nie pytał, ale każdy potrzebował. Rura tam, bo cię porobię. <laughs> Żartuję, no tak by nie było w życiu. Ale te nogi, na tych chopperach to wam powiem, że trochę kapa z tymi nogami, nie? Jak chłop ma tak nogi wychylone. Teraz wyobraźcie sobie, że miałby glebę zaliczyć, to przecież ta noga mu się wykrzywi 20 różnymi kątami, nie? Za szybko po tym łuku poszedłem. No, jednak przeprosił, rękę pokazał, nie? No wiedział, że wyjechał. Wiem, że motocykliści nie są święci, naprawdę potrafią zapierać, ale też jeżeli jeździcie samochodami, no to zwracajcie uwagę, nie? Bo teraz to naprawdę tych motocykli będzie bardzo, ale to bardzo dużo na mieście. Aha, to chyba tutaj jest, tak? Dobrze. I na parter. <laughs> Bo na partę. 1, 5. Dobry.
Dzień dobry.
Raz. I dwa, szybko. Dziękuję, do widzenia. But mi się psuje. Na gwarancja idzie. Bo chyba mi się te wzmocnienie w bucie złamało w środku. Tak, jak ten but przechodził 15 milionów schodów, to nie dziwota. No i co, i znowu będziemy tutaj czekać, nie? Ale długo tu nie będziemy siedzieć. Tak być nie może. Padamy stąd, nic tu po nas. Ja już widzę ten tytuł z miniaturką. Zarobiłem 30 zł. Dobrze fest. Cóż nam tu za halny wieje? Ja też nie chcę za dużo tutaj narzekać, że jest tak źle, bo aż tak źle nie jest. Po prostu trafiłem w taką porę dnia rano, że no zamówień za bardzo nie ma, także siłą rzeczy, no jak nie dzisiaj, to pewnie jutro nadrobimy to. Jeszcze o godzinie 13 na streamie będziemy jeździć 2 godzinki. Myślę, że coś zarobimy przez ten czas jeszcze. Wypadałoby coś zarobić w sumie. Dwa zamówienia od 10, 11 prawie 30. Grubo. Jedzie kolejna mordeczka.
Ja dzisiaj będę jeździł od stacji do stacji po prostu, nie? Będziemy tylko robić stopy. No ale za to możemy jeszcze, wiecie co zrobić? Szczerze mówiąc, to można zobaczyć, jak nasze powietrze. Oponka jeszcze tu jest, trochę tutaj zdarta. Przodzik mamy nowiutki. Ale wali tym słońcem. Dobra. Aha. Wróć. Na 2-3 zrobimy. Chociaż ta opona chyba nie jest taka zmarnowana. To w ogóle ktoś jakimś klejem kiedyś kleił, nie? Ja to też muszę wyczyścić. Muszę się wziąć za tę moto znowu. Bo to jest ufajdane gdzie nie gdzie. Takie mycie, wiecie. No i 2-3 jest gitara. A z tyłu załadujemy 2,5. Musiałbym się ludzi popytać właśnie, jeżeli na przykład tego typu motocykl jest, to ile ładuje, nie? Chociaż też możecie w sumie napisać w komentarzu, jak o ile dotrwacie do tego momentu, ile na przykład wy ładujecie powietrze do moto, nie? Nie no, z tyłu ta felga to must have. Ona musi być wymyta, bo też z tego łańcucha jest tu wszystko usyfione. Myślę, że będzie któregoś dnia czas, to na pewno sobie wezmę całą chemię, pojadę na myjnię i sobie umyję go. Ty, bo mi powietrze spada. No i gitara. Nic, idziemy chillować bombę dalej, nie? Mam nauczkę, żeby nie jeździć w czarnych ciuchach, nie? W taką pogodę, bo to nie ma najmniejszego sensu po prostu. O! Łaskawie. Kebab. Uuu, tam chopperem zasuwa. W krótkim rękawku. Grubo tam widzę się bawią. W sumie ja nie lepszy jestem. Nic, trzeba do takiej pogody przywyknąć po prostu i tyle. 6 minut mamy na kebaba, ale ja się tam nie będę zbytnio śpieszył. Znaczy no, śpieszyć nie śpieszę. Chciałbym jeszcze zrobić jedno zamówienie, bo jak wiecie, jest 32 po 11, do godziny 11:50 tylko i wyłącznie zamówienia można łapać. Po 11:50 już tak naprawdę jak nic nie dostaniemy, możemy jechać do domu, nie? A chciałbym jeszcze jedno machnąć, żeby mieć te 50 zł chociaż zarobione, by nam wyszło te 25 na godzinę, nie? I tak w sumie pierwsze zamówienie 10:40 nam wpadło. Jutro, czyli 2 maja, zamówień powinno być ciut więcej, z tego względu, że już z automatu będą biedronki wpadały, będą jakieś Carrefoury i tak dalej, oszołomy i tak <laughs> dalej. Oszołomy! No ale tak właśnie będą, nie? Więc jutro o 10 myślę, że będzie ruch, a piątek już lecimy chyba od 11 do roboty. Bo to na 10 wydaje mi się, że nie ma sensu, dopiero po majówce będziemy już od 10 klepać. To będzie miało sens ogólnie, ale ja w ogóle wyglądam, jakbym normalnie rozłożony był na tym moto.
<laughs> Cześć.
Zapka otwarte?
Słucham?
Zapka? Zapka?
Zapka?
Zamknięte?
Maybe. To jest ready, tak?
I no dwa.
1. 976, this one.
Teraz okej?
Słucham?
Okej?
No. Dzięki, na razie. Nie, panie Maju. Wyrobimy się chyba, co? Co? 4 kilometry! Jesteś niepoważni. I to człowieku za 10 zł jadę, nie? Daj spokój. Wow, ale zawiało, normalnie aż mi głowę wykrzywiło. Teraz mógłbym tą przypowieść od Isamu powiedzieć. Wstaję rano, ubieram sandały, śmierdzą mi one, bo mi psy najszczały. Słońce bije mi ostro na dekiel, ja to pierdzielę, idę nad rzekę. Jakoś tak to było. Ha, ja w ogóle jadę... Dobra, bo my pojechaliśmy w innym kierunku po to, żeby nas w drugą stronę poprowadził. Nie, tutaj to z szacuneczkiem będziemy jechać, bo widzę, są dosyć głębokie dziury. Ja nie chciałbym jakiejś simy złapać, bo życie mi jeszcze jest miłe. Tylko żebyśmy stąd jeszcze dostali zamówienie, nie? To będzie git. Tutaj sobie kulturalnie ludzie myją płot w majówkę. Majówka to nie tylko grilla i imprezy, to też ciężka praca. Jak ja widzę jakieś latające pszczoły, osy, szerszenie i tak dalej przede mną, to aż mnie skręca, nie? Ja bym go tak, ach! Wziął i tyle. Dobra, bo już pobłądziliśmy. Z jedno z dwóch, albo tu, albo ten dalej. Co, nie mają tak skitrany ten? Ten dom? Ty, otwórz mi tą szybę, bo ja się ugotuję w tym kasku. No. Się prezentuje. Dzień dobry.
Dzień dobry.
I wszystko mamy.
Dzięki.
Dziękuję, do widzenia. Czemu mi wcześniej pokazywało 30 zł? Zmian zrobione. Coś jest apka zbugowana, już widzę. To ja chciałem człowieku zarobić 50 zł, nie? 33 zł. 16,50 16,50 <laughs> na godzinę. Ja bym się tu pana zapytał, czy by mi moto nie chciał umyć przypadkiem. Wieczorkiem to tu wszędzie, wiecie, będą grille, będzie ładnie pachniało i tak dalej, i tak dalej. No 4 minuty, dawaj! Zapodaj coś jeszcze. No, mamy 2 minuty, nam nic już nie wpadnie, nie? Czyli pierwszego dnia, czyli 1 maj od 10 do 12.